Cześć!
Czołem.
Jesteśmy na śniadaniu. Nie wyjechaliśmy jeszcze z tej miejscowości Ben Tre. Zastanawiamy się właśnie, czy tu się jeszcze ostaniemy, czy jednak ruszamy w drogę. A póki co przyszliśmy na śniadanie. Śniadanie podobne do tego kambodżańskiego, przynajmniej z wyglądu. Jest ryż, wieprzowina, jajo, jakiś kawałek wędliny, albo może to jest tofu, nie wiem. I pomidory z ogórkiem, do tego mamy wywar i sos rybny. Słuchajcie, bardzo, ale to bardzo Wam dziękujemy za wspaniałe komentarze pod naszymi filmami, a zwłaszcza pod ostatnim filmem. Nam się również bardzo w Delcie Mekongu podobało. I obyśmy <laughs> dotrafiali na więcej takich miejsc w Wietnamie. Zadaliście nam znowu porcję pytań. Jak długo będziemy podróżować? Już na to pytanie odpowiadaliśmy. Jesteśmy w podróży do końca lutego 2015. Czy spędzamy święta tutaj, jakby w podróży? Tak, zostajemy na święta. Zobaczymy. Nic nie planujemy, już jedne święta przeżywaliśmy właśnie podróżując i to było w Panamie i powiem szczerze, że w ogóle tych świąt nie poczuliśmy.
To było w Panamie.
Może z wyjątkiem tego, że zjedliśmy chyba na kolację rybę, nie? Ale takiego nastroju świątecznego absolutnie nie mieliśmy. No zobaczymy, jak w tym roku będzie. Może ktoś nas przygarnie na Wigilię. Pytanie jeszcze było odnośnie sprzętów typu tablety, iPady, komórki i tak dalej w Azji, Wietnamie. Czy ludzie tutaj takie sprzęty posiadają? <clears throat> No słuchajcie, mimo że to są biedniejsze kraje, to jednak tutaj ta technologia sięga i ja bym nawet powiedziała, że bardzo. Wiele osób korzysta właśnie z tego typu sprzętów.
No przede wszystkim ze smartfonów i z tabletów. Ja mam w ogóle takie wrażenie, że co trzeci sklep, który tutaj się znajduje, to jest sklep, gdzie sprzedaje się właśnie tego typu elektronikę.
Tak.
A tu jeszcze zwracam uwagę na to, gdzie się stołujemy. Jak widzicie, to jest taki przedpokój normalnie domu. Tata, tata. Tam jest telewizor, ludzie sobie mieszkają. To jest kilka stolików. Tutaj pani przygotowuje jedzenie. No i ulica. Dość głośno jest przy tej ulicy, trzeba przyznać.
Postanowiliśmy jeszcze jednak zostać w naszym miasteczku. Thank you.
I jeszcze pojeździmy rowerem po delcie. I jesteśmy teraz na przerwie kawowej. Mamy różne ciacha, które zakupiliśmy. Mamy takie paluchy. Mamy takie pączki, które znamy. I mamy też takie coś. Nie wiem, co to jest.
Pan ci wytłumaczy, co to jest.
Mhm.
Wango makaciacha.
Taki bardzo mokre ciastko. Tak bym powiedziała. Takie z tendencją do galaretki. Dzisiaj
Đâu quá.
powtarzamy w jakiejś części przyjemności z dnia wczorajszego.
I relaks, jak widzicie.
I relaks. Tu chciałam zwrócić Waszą uwagę, że jest produkcja, teraz jeszcze nie wiem, czy to jest papier ryżowy na tych tackach się suszy, czy to są takie chrupiące placki, jak jedliśmy wczoraj. Nie wiem. A, i było pytanie odnośnie duriana. Jaki durian jest w smaku? Bardzo ciężko to określić, ponieważ durian jest wielosmakowy, ja bym powiedziała. I tak, początkowo dla mnie był bardzo silny taki właśnie smak słodkiej cebuli.
Nawet cebulę trochę czuć.
Taki nawet trochę odrażający, ale z konsumpcją jakby kolejną albo z każdym kolejnym kęsem są coraz inne warstwy smaków. Tam jest jabłko, gruszka. Ja tam wyraźnie na końcu czuję taki orzechowy posmak. To jest niesamowity owoc dla mnie. I jeszcze pytaliście o smak czerwonego kaki. Dzisiaj będziemy to testować. Jako że ten rejon, w którym jesteśmy, już Wam mówiłam, obfituje w uprawy kokosów, to też są wytwarzane różnego rodzaju cukierki z kokosa. I już poszukujemy, co prawda, fabryki. Do niej dotrzemy jeszcze dzisiaj, ale
Miejmy nadzieję.
już teraz chcemy kupić cukierki do kawy. And two of this, okay? Just to try.
Tak, więc słuchajcie, jest tutaj, to są na przykład durianowe cukierki. Cukierki z duriana.
No, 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 no. This. <laughs>
Te, które wzięliśmy, to są kokosowe, tak?
Tak, to są czyste kokosowe, tu wzięliśmy trochę z kakałem.
No i jeszcze kakaowe. Cukierki będą nas kosztowały 20 tysięcy dongów, czyli jakieś 3,40. Ok? Jasne. A tutaj, słuchajcie, jeszcze są takie wafle. Takie duże wafle.
Kupujesz? Kupiliśmy jakiś taki łakoć ryżowy w takim jakimś słodkim syropie i do tego dolewka z mleka kokosowego. Jesteśmy na targu i mamy ochotę na kawę i Mariusz chce do kawy coś z tych rzeczy. Nasz dzisiejszy dzień bardzo senny i leniwy. Już wypiliśmy dwie kawy i przy każdej kawie, można powiedzieć przy każdej z tych kaw ucięliśmy sobie drzemkę na hamaku. Nie wiem, chyba wczorajszy dzień jakoś tak nas wykończył. Mnie dodatkowo suszy. Zamawiam właśnie sok z trzciny cukrowej. I chyba będziemy się kierować do hotelu, bo przypuszczam, że po prostu pójdziemy na spanie.
Na krótką drzemkę.
Na krótką drzemkę. A po południu może w końcu znajdziemy tą fabrykę cukierków, bo chcemy wam pokazać, jak te panie tymi łapkami zawijają w te sreberka.
Małe wietnamskie rączki.
No.
A tutaj pan zrzuca kokosy. Na razie zrzuca liście. O, widać, jak tam odcina. Teraz kolejny spadnie liść suchy. Taki sobie spadł. No i
I kokoski. O! <laughs> Musi z drugiej strony, nie? A nie, tutaj będzie zrzucie. O cholera.
nie ma łatwo. Ale coś tam już chwycił i... Słuchajcie, to są kokosy, które spadły. Kurczę, ważą... No nie wiem, ale dobre kilka kilogramów.
Przyjechaliśmy na obiad. Właściwie Mariusz będzie jadł obiad. <laughs> Fajnego psiaka ma pod stołem.
Albo on będzie mi jeść.
I co? Zamówiłeś jakąś rybę, tak? Nie wiem, pani podgrzewa wywar, żeby Mariusz miał ciepłe jedzenie.
Zamówiłem rybę.
Tak, mieliśmy chwilę tylko pojeździć po delcie Mekongu, w sumie tam nie dojechaliśmy. Nie dojechaliśmy w te, wiecie, regularne zielono-palmowe kanały, tylko gdzieś tam po jakichś ulicach się rozbijaliśmy i spaliśmy w hamakach.
W sumie fajnie, nie?
Tak.
O.
Super. Więc tutaj masz swoje papu. Ryba jest w zupie.
A co masz w zupie?
Tego nikt ci nie wyłupie. No. Ciekawie. Także zupa jest z kiełkami, z szpinakiem wodnym i do tego ryż. Micha jakichś innych ziół. Bon appetit!
Tak, nareszcie pada. To jest pierwszy deszcz, pierwszy tak duży deszcz od 2 tygodni. Ola jest przeszczęśliwa, bo po prostu śpi. Chyba jest dziewczyna wykończona. No i co? Fajnie jest.
Idźmy do fabryki cukierków. No i cholera, niestety już park maszynowy jest zamknięty, nikogo nie ma. Tak, więc park maszynowy. Nie, tutaj wszystko jest robione ręcznie podobno. Myślę, że może jeszcze jutro tutaj wstąpimy. A póki co na pocieszenie mamy tutaj do wyboru, do koloru w cukierkach, w jakichś kandyzowanych owocach i tak dalej. A mój wzrok właśnie przyciągnęła maseczka na twarz
Kokosa.
z kokosa, która kosztuje 100 tysięcy. 7 sztuk.
Czyli 17 zł.
Ciężkie to cholerstwo. Tak, trochę wyrobów kosmetycznych tu też jest, widziałam mydło, są oleje kokosowe. No fajnie, fajnie, tylko wiecie, przydałby się do tego tragarz i jeszcze jest jakieś może 3 plecaki. No, tyle. Jesteśmy na naszej wstępnej kolacji. Zatrzymaliśmy się tutaj z jednego powodu, bo znaleźliśmy w końcu sajgonki. Sajgonki takie na świeżo przygotowywane. Z sałatą w środku, z makaronem ryżowym, z kiełkami fasoli mung. Tu mam akurat krewetki. Do tego podali nam ciekawy sos z warzywami, z posypką z orzeszków ziemnych, z chili. Ja nie omieszkam teraz od razu spróbować.
Oż ty. Powiedz, czy to jest ten smak, który znamy. Przygotowywane na świeżo.
Wspaniałe.
Fantastyczne. Takie, no właśnie są takie odświeżające w smaku. Tutaj jest jeszcze mięta chyba w środku. Fantastyczne. Mariusz zainteresował się pokrojonymi warzywami w witrynce. Wziął sobie troszeczkę na talerz. No i po chwili już otrzymaliśmy próbkę sałatki, którą też tutaj można zjeść.
Nie mieszkam spróbować. Ale tłusta.
No chyba kawałek jakiejś takiej właśnie ala słoniny wziąłeś. Ale widzę, że tu co? Są krewetki. Szczypiorek, chyba jest wieprzowina, chili, orzeszki ziemne.
Ja.
Im dłużej tutaj siedzimy, tym więcej dostajemy. Poczęstowali nas również herbatą.
Pyszną.
Gorącą, bez lodu. Nareszcie.
Joy.
Bo w ogóle to padał deszcz i teraz się zrobiło całkiem chłodno, także jest nam przyjemnie z gorącą herbatą, wiecie? Jemy posiłek i znowu nam dziewczyna przyniosła galaretkę z kokosa.
Tym razem nie z obsługi, tylko
Nie z obsługi, tylko po prostu jakaś uczennica, zdaje się, tak. Po prostu czad.
miła.
Miała być mała zakąska przed kolacją, a wyjdziemy stąd obżarci na maksa.
A to, co tu widzicie, to pan ma zabawkę w postaci motorówki. Chyba teraz zmienia silnik
Với ngài lạng nhìn nó nghiêng đẹp quá không nhỉ?
i będzie start. Ależ poszedł.
Nowe portki, tak? W Kambodży. Tanie jak barszcz, no ale to też, wiecie, świadczy o jakości. Już zrobiła mi się dziura. I właśnie przyszliśmy do zakładu krawieckiego, który zrobi mi to od ręki, ale chowam się, bo nie mam nic zastępczego i nie chcę tutaj świecić tyłkiem. Wiecie, jak jest. Dobra.
Czemu? Białym tyłkiem? Świetnie. A ja wykorzystując chwilę nabyłem takie oto właśnie placki. Jeden taki placek kosztuje 5000 dongów, czyli 85 groszy.
Była akcja błysk. Zdjęłam spodnie, pani strób przyszyła w jedną stronę, strób przyszyła w drugą stronę. Słuchajcie, trwało to 30 sekund. Spodnie już mam gotowe, żadnej zapłaty ode mnie nie chce. Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w Wietnamie.
<laughs> Tak, ale teraz przyjechaliśmy do marketu, bo muszę kupić szczoteczki do zębów, więc pokażę wam, jak tu wyglądają w Wietnamie. Akurat ten market Koopmart. Że nie iście europejskie, jestem tutaj w alejce ze szczoteczkami, więc zobaczcie, jaki duży wybór. Przykładowe ceny. Tu jest 9500, więc złoty 60 taka szczoteczka. Zakupisz pastę Sensodynę, dostaniesz plastikową bombonierkę albo taki, no nazwijmy to bidon. <laughs> Pokażę wam jeszcze, jakie są owoce i warzywa. Tu jest sapodilla, tutaj jest rose apple, ale w białym kolorze, dragon fruity, mango. Tu mamy arbuzy. Dalej pomelo. Różne rodzaje bananów. Tu jabłka. Gdzie tu są nawet czereśnie z Chile, które kosztują prawie stówę, 100 zł za kilogram. Są też truskawki. Tutaj wydzielone różne owoce. Takie, wiecie, gotowe do spożycia. Warzywa. Szczerze mówiąc, nazwy niektórych nie znam. To mi wygląda na liście aloesu. Możliwe. Ale jest i kalarepa, jest i marchewka, jest i biała rzodkiew, ziemniaki, sałata pekińska, kapusta. Zioła z nawilżaniem, widzicie? Niesamowite. Jest szczypiorek, tutaj jest dymka. To śmieszne warzywo, nie wiem, jak ono się nazywa. W ogóle różne rodzaje szczypiorku, ale jest też koperek. Są kiełki fasoli mung, pak choi czy pak soi, nie wiem nigdy, jak to się wymawia. No i dalej mamy większe pak choi i sałata lodowa. Zakupy w markecie. I teraz chciałam wam powiedzieć tak w przybliżeniu o cenach. Kupiłam nóż 12 200, więc będzie to, tak, to będzie kosztowało jakieś 2 złote.
O, 2 złote.
Kupiłam też pastę do zębów 37 500, czyli 6 zł.
Powiedzmy 6 zł. W dużym zaokrągleniu.
Tak, i kupiłam szczoteczkę do zębów 15 300, czyli ile?
15.
3 złote.
Powiedzmy 3 zł.
Jem też teraz kaki, ale o tym zaraz. I kupiłam też banany. Nie chcę już ich wyciągać, ale tu jest 614 gram i kosztują prawie 8000.
Na jutro na drogę.
Tak, 12, czekajcie, 12 900 za kilogram. Tak?
Czyli jakieś 2 zł za kilogram.
2 złote za kilogram.
Cái gì mà mấy ngày không đem lên mà cứ chị yêu chị yêu tối ngày vậy trời, tôi chỉ biết tiền thôi chứ còn nói gì đâu, không mệt gì đâu á.
To są zakupy. No więc według mnie jest tanio. Dobra, jem teraz...
Ale zobacz, jaka dyskusja się Tak.
Bây giờ sao? Bây giờ tôi ra tôi lấy hay là bà đem lên?
A nie, to pani rozmawia przez telefon.
Teraz tak.
Ngày qua thì kêu người ta ra đi, còn không chịu kêu ra đó, bữa nay mất kêu ra, sợ mệt gì đâu thiệt chứ.
Jem teraz kaki, które według mnie
Ở đi, hồi nữa tôi ra tôi lấy, làm ăn với bà thiệt là sợ bà luôn á.
smakuje deczko inaczej niż to żółte.
Còn mấy ngày có tiền trả hết cho tôi luôn cho rồi đi.
Może to też jest kwestia tego, że to jest bardzo dojrzałe, bo ono jest naprawdę miękkie, nie jest absolutnie twarde.
Tiền không đưa mà tối ngày cái gì yêu chị.
Bardzo soczyste, bardzo słodkie. Wydaje mi się, że żółte jest takie łagodniejsze, no znaczy nie jest aż tak słodkie. To jest według mnie słodsze. I co jeszcze Wam chciałam powiedzieć? Aha, i pytanie było o internet. Jak sobie radzimy z uploadowaniem filmów w Wietnamie, więc słuchajcie, w Wietnamie jest super. Póki co nie mamy co narzekać. Te przybytki, w których jesteśmy, które wybieramy, one muszą mieć dobry internet, więc to też jest jakby nasze kryterium.
I mają dobry internet.
Słucham?
I mają dobry internet.
I mają dobry internet. Mariusz, możesz powiedzieć średnio, jaki tam jest upload, download, jak to tam wygląda?
To wszystko zależy, ale generalnie możemy przyjąć, że jest kilka megabitów na sekundę, co pozwala nam zuploadować film powiedzmy od 30 minut do 2 godzin, gdzie dla porównania w Kambodży, nawet jak wrzucaliśmy w zmniejszonej rozdzielczości, nie HD, to potrzeba było na to 3, 4, 5 godzin. A mam wrażenie, że widownia się w ogóle zwiększa, nie? Coraz więcej jest osób.
Tak, bardzo są ciekawi, co my tutaj robimy.
Xin chào! How are you?
Tak, czy ja coś jeszcze chciałam wam powiedzieć? Nie, wydaje mi się, że to jest wszystko. Dzisiaj Mariusz
Jest.
jest potworem ciasteczkowym. Cały czas jemy coś słodkiego przez to.
Znaczy na pewno kupujemy.
Na pewno kupujemy, ale też jemy.
Pokaż te ciasteczka.
Tak, tutaj też kupił takie ciacha, takie składane w trójkąt. Okrągłe placki składane w trójkąt i one są takie kokosowo-słodkie, bardzo dobre, chrupiące. Tak, więc dzisiaj mamy słodki dzień. Dobrze.
I mamy jeszcze mango.
Tak, mamy jeszcze sok z mango.
Mango?
No mango.
Sai.
Tak. Ile kosztował?
Mamy sai. 17 tysięcy.
17 tysięcy, więc jakieś 3 złote. No dobrze. To by było na tyle z dzisiejszego dnia. Dzięki Wam za wszystkie miłe komentarze jeszcze raz. Naprawdę serce nam rośnie i chce nam się więcej. Więc trzymajcie się i do jutra. Pa, pa.
Wjechaliśmy jeszcze na kolację, bo stwierdziliśmy, że jakiś konkret trzeba przyjąć. I powiem wam, że jest śmiesznie, bo dostaliśmy menu, wszystko jest w języku wietnamskim. Dobrze, że są obrazki, to przynajmniej pi razy drzwi wiemy, co można tutaj zamówić. A specjalnością tej knajpy, z tego co widzimy, są muszle i owoce morza. Owoce morza, a w szczególności muszle, bo może tak. I skusimy się tutaj na coś. No i nie wiem na co, biorę chyba pierwszą lepszą pozycję.
So we can me.
Aha.
Hey, with me bye.
So we can me.
Tak, Drink?
You drink, drink.
No, thank you.
Czyli takie muszelki. Ola wybrała. Muszelki, muszelki.
Thùng vịt ở đâu hả?
Panie szykuje cebulę.
Giao cho cái cô ở ngoài luôn hả?
Ale nie wiadomo, czy to dla nas. I poszły. O! No i taniec nakłada.
Mamy muszle. To są z tego rodzaju. No nie wiem, jak mam je nazwać, bo po prostu nie znam nazwy. I
Możesz powiedzieć po wietnamsku, czy to nie takie trudne.
Tak. I to kosztuje 7 zł. Dobra, buźki, pa!